I ty teraz w innej gierce. Jak widzicie, gramy w Growe Castle. Dużo osób może tego nie znać. Nawet nie wiem, czy ktoś tego zna, czy ktoś tego nie zna. Jak znacie, napiszcie w komentarzach. A ja nie przedłużam i lecimy. Dobra, siema. Jesteśmy. Co by tu wam zrobić? Dobra, patrzcie. Smoczka tak o, widzicie, mam już trochę wyfarmiłem, tak o. Smoczek nawet z zacinaniem. Szybciutko. Tutaj 39 tysięcy, bardzo trudno złapać. Critical damage za 12 sprzedajemy. Teraz Black Dragon. Pokonujemy. Widzicie, też z zacinaniem, ale pokonany. Wszystko ładnie, pięknie. Zostało pokonane. Critical damage znowu, dobra. Teraz nie mogę, teraz z Red Dragonem nie będę walczyć, bo on jest trudny. Widzicie, ile mam HP, żeby tyle mieć HP, trzeba bardzo trudno i długo grać. Mój wave to na przykład, patrzcie, 1362. Ale chcielibyście mieć tylu? Patrzcie, robicie taką. Kupujecie sobie i pytacie, jak ja to zrobiłem. Patrzcie, wchodzę tak, klikam tu. Mogę dać sobie, żeby mi zbierał golda. Widzicie? Na wszystkich mogę dać. No, widzicie wszyscy? Tak. Pewnie tak. Ja nie wiem, czy wy patrzycie. Tych akurat nie da się, ale tutaj na proszek jest 0%, na niebieski proszek jest też 0%. Znaczy na taki jakby to jest, no, niebieski. A na diament mam 0,9%. I to jest chyba ten jeden diament, tak mi się wydaje. I armatę też trzeba mieć bardzo dobre podlepszenie. Widzicie, ja dużo w to nie wydałem. Tylko 357. No w sumie armaty macie od 260 podlepszenia. A ja mam dużo podlepszenia i biją mi aż 358. Dobra, co do moich postaci. Defender. Najlepsze. Iron Wall. Castle Defense. Broni waszą wieżę 15% więcej. To. Castle HP. Daje 15% do HP. 99 level. Oczywiście, że na maksa. Bo gdybyście nie mieli go na maksa, to by wam tyle nie dawał. I jeśli chodzi o jego ewolucję, to jest ta maksymalna. Nie idźcie nigdy w czerwonych. Może wam się wydaje, że to jest lepsze, ale no, no, no. Bo jak chcecie mieć bardziej bazę zrobioną w mocność, to idziecie w to. A moim zdaniem lepiej zrobić bazę w to.
W HP, bo później nikt was nie pokona i to jest bardzo fajne. Dobra, tutaj ja popełniłem błąd, bo mogłem tego zrobić. Mam już trzech wolfów. Mam trzech wilków po 300 damage'u, a mogłem zrobić tak. Summon Stone Golem 200 damage per hit, Castle Defense per end i 3 orły i 400 damage'a, ale on bije więcej, widzicie? Aha, dobra, już wiem dlaczego. Ale to nic. Ile on? 5, dobra. Tutaj golem, jeśli chcecie mieć małe golemy, to tą ewolucję, patrzcie. Tą. Tą, o. Widzicie? Tą. To, co ja klikam, to musicie mieć. Bo jak dacie tu, to nic. Jak dacie tu, też nic. Tutaj jest lepiej, bo tutaj możecie mieć dodatkowe 8 golemów. To jest bardzo dobre. I ja mam. Dobra, on to 34, łucznik to jest level 250, 50 na 50, 215, bije bardzo szybko, nigdy, patrzcie, nigdy nie idźcie w to, nie. To się wydaje dobre, to nie jest dobre, to jest lepsze, bardzo. To jest dużo, dużo lepsze, widzicie? Patrzcie na to. Shotman Arrows Detailing 800% damage'a co 5 sekund, a to jest co 7 sekund, więc tamto jest lepsze i to jest szybkie bardzo. Więc tak, a jeśli odnośnie do tego, to trzeba też mieć bardzo dobre polepszenie na bazie, bo to 87 dałem do tego aż 117 tych gemów, max 160, więc trochę do tego robiłem. Tutaj dałem 18, 100, 117, tu dałem 87, tu dałem 78. Tak, 78. A w to dałem, w sumie dałem trochę więcej, bo to mam na pierwszym. A tu mam 37, tak. No to w to dałem 67, a w to dałem po prostu 30. Dobra, ludzie, jeśli odnośnie na przykład tego, jeśli będziecie się pytać, to jest mechanic. Pytacie się, dlaczego nie kupiłem tego, bo ostatnie są zawsze najlepsze. 600 HP, 330 damage'a, a on wtedy miał prawie 500 damage'a i miał 1000, prawie 1000 HP, więc nie zawsze, kiedyś Dean był ostatni i był najlepszy, ale teraz Troll King nie jest najlepszy, więc możecie iść w to. Ja na przykład do niego takie coś. Stun Henge i Damage. Stunuję dlatego, że mam bardzo mocnych wrogów, żeby mi nie podeszli. No.
Tutaj mam wszystko tak ładnie, pięknie podbijane. Jeśli was coś dziwi, to nic. Mam tylko 92 na 450, na 492. To niedużo. Tych jeszcze nie szarych, szare podbijamy na następnym odcinku. No. Sensonów nawet nie podbijam, bo oni są niepotrzebni. O, tak. Niepotrzebni, ja ich nie wbijam. Bo patrzcie, jaki mam mocny. Ja już nie mam szans. I tak. I tak, taki team jest moim zdaniem najlepszy. Tutaj z tyłu też. Moim zdaniem to jest dobre. Ale Frozen Tower też jest bardzo dobry. Turret nawet nie kupujcie, bo to jest bez sensu. On nic nie strzela. No i ja wam pokażę, jak mój deck się spisuje w gierce. Dobra, to lecimy. Dobra, teraz widzieliście akurat moją przegraną gierkę, ale jak zawsze mogę ją wygrać. Na przykład teraz spróbujemy. Ja się nie będę teraz odzywać, żeby dobrze ją wygrać. Widzicie? Daję radę. Daję radę. Wszystko. Idzie dobrze mi. Widzicie to. To jest mój taki odcinek pokazowy. Level 286. A dlaczego nie? Ja wam coś pokażę. Tyle golda mam. To robimy tak.
Tego jeszcze nie mam na maksa. To mam na maksa. Tu mam na maksa. O, sorry, tego nie widać, ale pokażę max i max. Max, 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 max. Max, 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 max. To nie jest na max. O, i jest na maxa. Jakbyście zainstalowali tą gierkę i myśleli, dlaczego nie macie tego drugiego i trzeciego, to dlatego, że drugie jest od 99, a trzecie jest od 199. A te się, jak nie będziecie mogli tego odblokować, to wchodzicie sobie na mapę i rozwalacie takich ich architekta, jak chcecie mieć. Ja za to dostałem. Rozwalacie tego, tych wszystkich. Takich o. Tylko że bez krzyżyka, bo ja mam już wszystkich rozwalanych, więc widzieliście na początku pewnie moich orków. Byście chcieli wiedzieć, skąd ja ich mam. No, stąd. Mam trochę ich poodbijałem. No, ale to nadal nie jest dużo. Dobra, może sobie jakiegoś podbijemy. 3 miliony. Dobra, damy radę. Łapka w górę, jak go podbijemy. Dawać. Dajemy radę. Bo na razie nam się tutaj nic nie stało. Bo architekt postawił ścianę. Chyba. O! Bardzo im zjechaliśmy HP. Bardzo dobrze, będziemy mieli kolejnego orc workera. Czyli pracownika mniej więcej. Zaraz zjadą nam bardzo HP. Będziemy musieli się podleczyć. Bo oni to nie są tacy easy, jak na przykład 90 czy coś. Ich już trzeba mieć bardzo mocną armię, żeby ich pokonać. Oni nie są tacy łatwi. Jest... No, wygraliśmy. Dobra. Łatwo. Mi jest łatwo, wy byście go na przykład nie pokonali, gdybyście grali po jednym dniu i byście próbowali pokonać 800 na tej mapie. Jak pokonacie 800 na zwykłej mapie, to spróbujcie pokonać 800 na jeszcze jednej mapie, na tej czarnej, gdzie są ci, którzy strzelają takimi czarnymi kozami. Wy jeszcze nie wiecie, o co tu chodzi. O, widzicie? O, i mamy kesza za to. I jakbyście chcieli wiedzieć, tak, podbiłem to. 12 tysięcy golda. Teraz tego nie podbiję akurat, bo to jest za mocne. Chyba że ludzie, jak to podbijemy, subskrypcja. Jak to podbijemy, to wyczyn musi być tutaj 100 wyświetleń, 100 wyświetleń, 100 wyświetleń robimy. 100 wyświetleń i 100 lajków. Albo nie, 100 lajków. Limit 20 łapek w górę. Zrobimy tak, czy nie zrobimy? Zrobimy. Na stówę. Musi tak być. Bo ja nie wiem. No w sumie wiem. I pewnie tak nie będzie, bo... No nie wiem w sumie.
No, nie podbijemy go. Wiecie to, że ja go nie podbiję. Jestem jeszcze za słaby, żeby pokonać 2000 mocy. On ma aż tyle, że ja dla nim jestem niczym. Nie dam rady. Chyba że się podleczę. Wiem, że mi bardzo cina, ale ja sam nie wiem. Dobra, nie, to nie ma sensu. Exit. Koronawirus, koronawirus. No, wiecie, że jest koronawirus. Ja na przykład praktycznie siedzę na chacie cały dzień. No bo trzeba. Expa nadal nie wiem, bo tutaj można mieć 26-tysięczny level i można tego nie mieć. I tego mogę sobie sprzedać za 190 tysięcy. To nie jest jakieś wybitne. Skrzynek gdzie się nie otwierałem. Znaczy otwierałem, dostałem i dostałem bardzo dużo pieniędzy, ale wszystko wydałem na bazę. Bo to jest takie, dla mnie to jest nic. Ale to jest nic. Dostaliśmy 150 tysięcy i polepszymy sobie oczywiście, że łuczników. I jest super. Dobra, ja robię krótkie cięcie. Znaczy dla was to będzie ułamek sekundy, nawet nie. A dla mnie to będzie pół godziny, 20 minut. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, cześć, jestem. Dużo tego nie zbierałem, bo myślałem, że tego się nie opłaca. Po prostu sobie podlepszymy te 3 miliony, jakieś 10 razy, może trochę mniej. Ale dobra, ludziska liczymy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No właśnie, ten dziesiąty raz zabrało nam 7000, no. Ale no powiedzmy, że polepszyliśmy. No. Widzieliście wszystko już o tej grze. Widzieliście. Próbowałem zrobić heala, ale to jest niemożliwe dla mnie. Patrz, to są dragony wszystkie. Sin nie tak pokona, nawet ja tu nic nie będę robił, bo wiem, że przegram. Widzicie? Patrzcie. Bum, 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 bum. Bum. Nie żyje. Już nic. Nie. Bye, bye. Legendary. Sami widzieliście? Bone Dragon. No właśnie. Czekajcie. Ja spróbuję, żeby on... Myślałem, że mniej więcej. Tym swoim ogniem. Czekajcie, ja zobaczę, czy... No kurczę. On bije nawet ponad 20 tysięcy.
Wow, on bije ponad 20. On może być ponad 100 tysięcy, ludzie. No nie aż tyle, ale może być. O, 10. Jest 10, widzicie? Nie kłamię, możecie sobie cofnąć po 402 jest 400 na 12. Jest 10, jest 10. Jeśli chodzi, chodząc o moje skarby, to nie, to są moje skarby. I to my mam takie. Takie. No jak widzicie, ja tu nic nie mogę sobie dać. Ale mam wszystko. No to ja nie będę przedłużać. Chyba że chcecie zobaczyć, ile on mi da. Ile? Dużo dał, dobra. To ja naprawdę nie przedłużam i na pa pa.